A gościem programu jest redaktor naczelna portalu wpolityce.pl Marzena Nykiel. Dzień dobry, witam panią redaktor.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Bardzo kuszące, pani redaktor, byłoby zacząć od rozliczeń w Platformie Obywatelskiej po tym, jak słyszeliśmy o przerżniętych po raz szósty wyborach, ale muszę zacząć od sprawy ważniejszej, tak mi się wydaje, czyli krzyku polityków PO, no i żądania od Sądu Najwyższego stwierdzenia nieważności wyborów prezydenckich. Jak pani redaktor ocenia te działania?
To są działania, których można się było spodziewać. Właściwie są one wyłącznie konsekwencją dotychczasowych działań Platformy Obywatelskiej, która nigdy nie jest w stanie uznać żadnych wyborów w Polsce, w których wygrywa Prawo i Sprawiedliwość albo prezydent Andrzej Duda. Mieliśmy już z taką manifestacją niezadowolenia po wszystkich poprzednich wyborach, również tych prezydenckich przy pierwszej kadencji prezydenta Andrzeja Dudy. Więc no, to jest takie działanie obliczone w szeroko strategiczne działanie Platformy Obywatelskiej. No oczywiście mamy dzisiaj sytuację, w której już do Sądu Najwyższego ponad 1000 tych protestów wpłynęło i Sąd Najwyższy teraz je będzie rozpatrzył.
I to jeszcze można zrozumieć, tylko jak można żądać od Sądu Najwyższego stwierdzenia nieważności? O to słowo żądanie tutaj chodzi.
Tak, no to jest też charakterystyczna postawa polityków tej partii, która oczekuje zawsze od wszystkich w sposób taki nieznoszący sprzeciwu, tak jak oczekiwała od wszystkich możliwych.
Tak, wolne sądy i tak dalej. No właśnie.
Tak, otóż to. No, ile w tym tej wolności, no to sami naprawdę uczciwie chyba powinniśmy sobie odpowiedzieć, bo mam wrażenie, że im więcej postulatów wolności u niektórych polityków, tym mniej de facto w istocie ich jest.
Pani redaktor, mimo otwartej i wyciągniętej ręki przecież przez prezydenta Dudę w kierunku opozycji, nie widać jakoś chęci wspólnego zasypywania rowów, które no wydaje się, że jednak są bardzo głębokie po tej kampanii w społeczeństwie.
Bardzo głębokie, tak, bardzo głębokie i bardzo niebezpieczne. Ja uważam, że to jest wielka krzywda dla całego narodu polskiego, która się zdarzyła, właśnie dlatego, że jedna z partii uznała, że jedyną strategią na zdobywanie głosów i zwolenników politycznych jest sianie nienawiści i takie pogłębianie podziałów. Bo dzisiaj mamy sytuację, w której naprawdę skłócone są ze sobą rodziny. Część zwolenników Rafała Trzaskowskiego bojkotuje drugą część Polski, wręcz no, w taki no, bardzo niebezpieczny sposób i nieelegancki. To już oprócz wyzwisk, których no, pewnie wszyscy widzimy strasznie dużo w portalach społecznościowych, no to są jakieś konkretne postulaty niekupowania polskich produktów od polskich rolników albo nie wyjeżdżania na Podkarpacie. No to są rzeczy irracjonalne. To, co powinni zrobić dziś dojrzali politycy w trosce o swój kraj, to to, żeby pomimo różnic spotkać się i powiedzieć, że Pomimo różnic chcemy budować wspólną Polskę.
No tak pani...
Oczywiście tak.
Mhm.
No ale tego nie zrobił Rafał Trzaskowski. No nie ma czasu spotkać się z panem prezydentem. Tak odrzuca zaproszenia głowy państwa, jednocześnie ignorując jakby urząd. Więc to nie rokuje dobrze.
Skoro pani wspomniała o dojrzałości polityków, to zapytam, czy jest szansa na to, by Platforma wyszła z tej takiej powyborczej depresji, skoro politycy jej partii słyszą takie opinie, jak choćby Tomasza Lisa. Pozwoli pani, że szybciutko przytoczę. Proponuję przestać się dziwić, że oszuści, którzy przekręcili wybory, nie chcą się do tego przyznać. Od tego są oszustami i kłamcami, żeby zawsze oszukiwać, zawsze kłamać, iść w zaparte i nigdy się do oszustw nie przyznawać. No, nie wiem, czy możemy się spodziewać tutaj jakichś reakcji pozytywnych.
No ja się obawiam, że nie i długo jeszcze tej reakcji nie będzie. Ten stan rzeczywiście jest mocno depresyjny. To już jest jakaś chyba jednostka chorobowa u części polityków i części celebrytów, również przedstawicieli niektórych mediów, bo to zaangażowanie jest tak emocjonalne i tak bardzo niezdrowe, no, że potem w prosty sposób przekłada się również na odbiór społeczny. No i to takie pogłębianie tych podziałów na pewno nam wszystkim nie służy. Naprawdę mam wrażenie, że jedyny wynik, który byłby przyjęty przez tamtą stronę, to taki wynik, w którym wygrywa Rafał Trzaskowski. Żaden inny nie wchodzi w grę. No, to jest oczywiście trudna przegrana, kiedy widać było, że cały świat przeciwko Andrzejowi Dudzie jakoś tam się połączył. Nawet niech to będzie, że na negatywnych emocjach, no ale jednak się połączył i zebrał w liczbę 10 milionów. No ale to nie wystarczyło, żeby te wybory wygrać. Trzeba to z pokorą przyjąć. Tymczasem no, otwiera się kolejny front, kolejna wojna i myślę, że będziemy tak szarpani przez następne lata.
Proszę powiedzieć, czy pani widzi jakieś po tej kolejnej porażce wyborczej PO, czy ona w ogóle jeszcze ma szansę na przetrwanie, bo ta nazwa chyba jest jednak już tak nacechowana w wielu przypadkach negatywnie, że będzie im trudno wygrać następne wybory. Czy może przeobrażą się jednak wokół nowego lidera Rafała Trzaskowskiego w trochę inne formacje?
No pytanie, czy Rafał Trzaskowski jest w stanie być liderem i być przywódcą. Ja tam u niego takich zdolności nie widzę, choć rzeczywiście mocno się starał w tej kampanii nim być, ale gdyby kampania potrwała ze 2-3 tygodnie dłużej, to raczej wyszłyby na jaw jego takie prawdziwe cechy, które przebijały w niektórych jego wystąpieniach. No, jako prezydent Warszawy, no muszę z przykrością stwierdzić, nie sprawdza się i nie widać tutaj takiego liderowania. Znaczy nie widać w nim osobowości, która ma pomysł, ma jakąś ideę w głowie, jest w stanie zjednoczyć wokół siebie ludzi i porwać ich, aby pójść w tym celu, żeby coś konstruktywnego zbudować. Tak rozumiem lidera partii politycznej, która tutaj mogłaby wyrosnąć, czy to z Platformy, czy to na jej zgliszczach, czy wokół.
Czy choćby na elektoracie też częściowo Szymona Hołowni, który pojechał sobie na urlop właśnie?
Więc a no właśnie, no ale jakby rozumiem tutaj jego, on swój moment gdzieś tam już miał kilka kroków wcześniej.
Myślę, że zdobył bardzo dobry wynik, jak na kogoś, kto dopiero wszedł do polityki i sądzę, że po to był wystawiony, żeby sprawdzić, czy istnieje możliwość stworzenia nowej partii, bo wiem, że Platforma też została w pewnym momencie powołana na liszczach innych.
Stąd to pytanie właśnie, dokładnie. Mhm.
A no więc właśnie tutaj jest wystawienie nowego człowieka bez obciążeń politycznych, takich mocno nacechowanych negatywnie i sprawdzenie, czy w boju go, czy on jest w stanie pociągnąć za sobą ludzi.
No właśnie.
Wydaje mi się, że Szymon Hołownia ten egzamin zdał. Więc jeszcze wiele się może wydarzyć. Natomiast to, że Platforma zmieniła swojego kandydata i jakby na starcie tam szanse ich kandydata się zresetowały. Po prostu te 20% poparcia, które Rafał Trzaskowski na starcie otrzymał, to było wciśnięcie guzika reset i przyszli wtedy wszyscy zawiedzeni zwolennicy Platformy. To nie była zasługa jego w żaden sposób, choć on w tę zasługę uwierzył.
Rozumiem.
No i teraz będzie coś próbował w partii przestawiać.
Żeby utrzymać się w ustalonym czasie rozmowy, to na koniec krótkie pytanie i poproszę o krótką, zwięzłą odpowiedź. Trzy najważniejsze tematy, zdaniem pani redaktor, którym powinien zająć się teraz, powinno zająć się Prawo i Sprawiedliwość po zwycięstwie prezydenta Dudy.
O, to na pewno będą to tematy tożsamościowe, bo trochę one nam umknęły i kwestie gospodarcze wzięły górę. Na pewno to jest kwestia mediów, bo bardzo zauważyliśmy, że jest mocno zaniedbana i to ma realne konsekwencje na budowanie opinii publicznej i takiej przytomności i świadomości Polaków.
Mhm.
Także na pewno kwestie tożsamościowe będą istotne.
Rozumiem, czyli będzie jeszcze o czym dyskutować. Bardzo dziękuję dzisiaj za tę rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Uprzejmie dziękuję. Redaktor naczelna portalu w polityce.pl Marzena Nykiel była gościem tej części programu.